Posiadamy już prostą operację, która będzie symulowała logowanie do naszego A P I. Natomiast teraz skupmy się na tym, co tak naprawdę będzie stanowiło trzon naszego systemu uwierzytelniania. Konieczne jest to, abyśmy byli w jakiś sposób po prostu zdolni, aby przychodzące żądanie do naszego serwera uwierzytelnić, prawda? Czyli zidentyfikować, od jakiego użytkownika pochodzi. Oczywiście zakładając, że dane żądanie wymaga uwierzytelnienia. Na przykład pobranie listy wydarzeń niekoniecznie musi wymagać konta użytkownika, natomiast już taka operacja, jak na przykład stworzenie nowego wydarzenia bądź zakup biletów, może wymagać użytkownika i może to być użytkownik o specjalnej roli, na przykład tylko administrator może stworzyć wydarzenie, bądź tylko użytkownik może kupić bilety i tak dalej. I jak się za to zabrać? Zacznijmy od samego początku. Użyjemy czegoś takiego, co się nazywa J W T, czyli po angielsku J W T. Ten akronim rozwija się na JSON Web Tokens. Możecie tutaj sobie wejść pod stronę j w t kropka i o i JSON Web Tokens są standardem w naszej branży już od bardzo długiego czasu. I tak bardzo skrótowo, aby nie wchodzić w szczegóły, jak dokładnie działa ten standard, ten cały mechanizm, gdyż opiera się oczywiście na pewnego rodzaju skomplikowanych, e, funkcjach szyfrujących. Natomiast sama jego idea w takiej najprostszej wersji jest dość łatwa do przedstawienia. Zobaczmy. Tutaj mamy jakiś przykładowy token, który oczywiście jest ciągiem znaków dość dziwnie wyglą-, wyglądających, takich, które na pierwszy rzut oka nic nam nie mówią. Natomiast w jaki sposób ten cały ciąg się rozbija i w jaki sposób nasze A P I będzie potrafiło na przykład zidentyfikować, że taki token przesyłany do niego w headerze w odpowiednim nagłówku za każdym żądaniem identyfikuje dokładnie tego bądź innego użytkownika. Zobaczmy. Widać tutaj, że mamy trzy kropeczki, czyli dwie kropeczki, czyli, e, nasze, nasz token dzieli się na jakieś trzy części. Pierwsza część, w nią nie trzeba zbytnio wnikać, określa tylko to, co jest tutaj właśnie pokazane w tym, w tej pierwszej części tabeli, czyli tak naprawdę jaki algorytm szyfrowania jest, e, użyty, algorytm enkrypcji oraz że, że przesyłany typ to jest po prostu J W T, czyli nasz J W e, token, czyli JSON Web Token. To jest naprawdę dla nas nieistotne. To, co jest istotne, to są pozostałe dwie części, a zwłaszcza część środkowa.
Zobaczmy, tak zwany payload. W tym payloadzie możemy przekazać do naszego A P I praktycznie dowolne dane, jakie chcemy. Tutaj widzimy takie ustandaryzowane dane, na przykład sub określa nasz subject, czyli podmiot. Naszym podmiotem może być na przykład e-mail użytkownika, bądź jego unikalny identyfikator lub cokolwiek innego, co pozwala nam go w jakiś sposób zidentyfikować, prawda? Coś unikalnego przynależącego do konta użytkownika. Następnie możemy przekazać na przykład jego nazwę, jakąś flagę admin true, e, jakieś własne role i tak dalej. W tym obiekcie payload możemy, tak jak wspomniałem, praktycznie dowolne dane w postaci JSON-a sobie przekazać i mieć je do wglądu po stronie naszego A P I, gdy przychodzi żądanie z odpowiednim tokenem. Natomiast ostatnia część, która jest bardzo istotna, czyli ta, to jest tak zwana sygnatura, czyli podpis. I teraz jak to wszystko działa? Ogólnie nasz serwer, tutaj widzimy coś takiego, co się nazywa secret. Nasz serwer posiada po swojej stronie pewne tajne hasło. To hasło, znane tylko dla serwera, ono nie może wycie-, w-, tak powiem, wycieknąć, e, w żaden sposób z naszego serwera, musi być dla niego dobrze chronione. To hasło posiada po swojej stronie i za pomocą tego hasła dokonuje właśnie tworzenia sygnatury tego tokenu. Czyli zobaczmy, załóżmy, że tworzymy sobie nowy token. Tu mamy jakieś dane określające algorytm oraz jego typ. Tu mamy jakieś dane dotyczące jego payloadu, czyli tych danych, które chcemy sobie po stronie serwera odczytać. I na samym końcu, na bazie właśnie tych dwóch danych, czyli pierwszej części, drugiej części oraz naszego unikalnego klucza znanego, znanego tylko serwerowi, generujemy naszą unikalną sygnaturę, czyli nasz unikalny podpis. I teraz tak naprawdę, gdyby ktokolwiek spróbował zmodyfikować dane przesyłane do serwera, czyli na przykład spróbował sobie tutaj wpisać admin true, albo admin false, albo role super user w tej części, to wtedy takie żądanie z miejsca zostanie odrzucone i uznane za nieprawidłowe, gdyż ta sygnatura nie będzie się zgadzała. Ta sygnatura jest po prostu generowana, e, bazując na tych danych oraz tych danych i na kluczu serwera, więc zawsze będzie unikalna dla wskazanego ciągu tutaj znaków i nigdy nie będzie się jej dało w żaden sposób tutaj podrobić. Dzięki czemu takie uwierzytelnianie z użyciem właśnie JSON Web Tokena jest w pełni bezpieczne. I teraz, znając już podstawy teoretyczne, zobaczmy, jak krok po kroku możemy zaimplementować właśnie J W T po stronie A S P kropka net Core'a i naszego A P I.